Dzień dobry w niedzielę, taką niespecjalnie pogodną. Od razu proszę o subskrypcję i łapki w górę, tak mi kazali, bo to coś tam daje. I przepraszam za to, że mam na kolanach laptop, ale tak może nie będę się bardzo trząsł. To, że Szumowskiego już nie ma, jest oczywiście zasługą jego łapczywości i konfliktu w rządzie i tego, że minister Ziobro ma ogromne ambicje, a przypadkiem nadzoruje prokuraturę. Dlatego wypada mu dla posuwania spraw naprzód przypominać, że respiratory i maseczki to nie są jedyne problemy, które wystąpiły w finansach resortu zdrowia i NFZ-u w ciągu rządów, no chyba dwuletnich rządów ponad pana Szumowskiego. Chodzi o to, żebyśmy my razem nie odpuszczali, bo niektórzy mi tam piszą, czy nawet mówią, ty Masny, ty tam za bardzo chwalisz ich, oni są źli, oni jeszcze nam pokażą, co potrafią i tak dalej. Bardzo możliwe. Jak będziemy odpuszczać, to nam pokażą, co potrafią. Dlatego trzeba cisnąć, żeby zbadać kontrakty informatyczne ministra zdrowia, wszystkie te recepty i inne rzeczy, e-recepty powtarzam, bo tam też kryją się różne fajne kwiatki. Z ostrożności procesowej nie będę oczywiście nic szczegółowo wspominał, zresztą nie mam prawa wiedzieć. No więc dobrze, Szumowski odszedł i to jest dobrze. To nie jest zasługa dobrego Morawieckiego, tylko zasługa tego, że słabną jego zwierzchnicy, czy ci, którzy go sobie wzięli na smycz. Jest zasługa nasza, nasza zasługa, nasza wspólna. Trzeba dalej naciskać, bo nam oczywiście ten drugi lockdown może grozić. Ja nigdy nie powiedziałem, że nam nie grozi. Ostatnie wypowiedzi młodego wiceministra finansów Patkowskiego też są w tym kierunku, też idą w kierunku, że no jednak może to mało prawdopodobne ten drugi lockdown, no ale może być. No to skoro mówią, to protestujmy, opierajmy się. Przede wszystkim zaś budujmy masę krytyczną świadomości. Ona już się buduje. Ona się buduje także w aparacie państwa. Aż serce mi rośnie, kiedy patrzę, jak no, ludzie, którzy są w tym aparacie, w końcu coś tam czytam, co oni tam piszą i tak dalej, jak oni opowiadają o tym, jak oni wyrażają różne myśli na temat tego, kto rządzi światem. No, są to myśli w każdym razie bardzo podobne do moich obserwacji.
Zresztą w aparacie naszego państwa, wbrew pozorom świadomych tego, jak jest świat zbudowany, wcale nie było tak mało. Pamiętam wspaniałe, uświadamiające mnie rozmowy, kiedy miałem lat 20 parę. Byłem początkującym urzędnikiem tegoż aparatu, pasożytem za pieniądze podatników i dziennikarzem. Rozmowy ze świętej pamięci Januszem Krzyżewskim na przykład, który przeszedł przez wielkie, ważne instytucje państwa. Wtedy był chyba wiceministrem przekształceń własnościowych. Nie wiem, czy wiele zdziałał w momencie, kiedy rozkradano polską gospodarkę na początku lat 90., ale z całą pewnością wiedział, co jest grane i nie ukrywał tego przed młodym człowiekiem, który go o to pytał. Teraz takich ludzi jest dużo więcej, także w aparacie i właśnie w aparacie państwa naszym zadaniem jest niesienie kaganka oświaty, jak jest naprawdę, a akurat my wiemy, jak jest naprawdę. Bardzo dobra wiadomość przyszła za pośrednictwem portalu e-gospodarka spółki Fratria, czyli braci Karnowskich. Tam pozdrawiam oczywiście Stanisława Koczota, wicenaczelnego, Anię Raciniewską. Nie wiem, czy nie robię źle, że przyznam, że to jakiś pocałunek śmierci być może jest, ale chyba nie, chyba nie. Wątpię, żeby znajomość ze mną mogła być naprawdę szkodliwa dla kogokolwiek. W każdym razie e-gospodarka ujawniła badanie, jakieś na swoje zlecenie, przez nich zrobione, że kilkakrotnie w ciągu ostatnich miesięcy wzrosła konotacja słów koronawirus i ściema albo pandemia i ściema, że dużo, dużo więcej ludzi w internecie używa tych słów razem, a dużo mniej w kontekście, że to jest prawda. Po prostu świadomość, że to jest ściema, szerzy się jak pandemia niemalże i to jest naprawdę dobra wiadomość. Nie ustawajmy w wysiłkach. My wszyscy mamy to wielkie zadanie, żeby uświadamiać w domu, na ulicy, w pracy, wszędzie, jak jest naprawdę. Ja wiem, że maseczki należy nosić z szacunku dla tych, którzy się boją, ale jednak jak nie nosimy maseczek, to właśnie zwiększamy zasięg tej naszej cichej propagandy. A noszenie maseczek, sam się przekonuję, jeżdżę teraz trochę po Polsce, jeździłem w różnych miejscach, nie jest konieczne. Nikt nie wyrzuca z pociągu, od dawna oczywiście, nikt nie wyrzuca z autobusu. Są sklepy, w których jest problem, no ale to wtedy się tłumaczy. Policji nie wezmą, a jak wezmą, to policja nic nie robi. W każdym razie nieznane mi są przypadki, żeby naprawdę, zdaje się, że wypadki tych 500 złotych grzywny nałożonej przez policję są niezmiernie, niezmiernie rzadkie. A więc no, pozostawiam to sumieniu widzów, ale wydaje mi się, że nie noszenie maseczek wciąż jest bardzo pożytecznym zadaniem. Zaraz się na mnie hejt sypnie pewnie, że nie szanuję tych biednych starszych, którzy się boją. No, Trudno, boją się, tak, wiem. To niech się przestaną bać, pomóżmy im w tym. Teraz tak, opór, nie patrzę na karteczkę. Opór, nie tylko ten taki bierny opór, nie tylko świadomość, ale też opór czynny. On może być potrzebny, bo jeżeli rzeczywiście Morawieckiemu, innemu rządcy Polski odbije, to opór przeciwko rozkazowi drugiego lockdownu musi być potężny. I tym razem myślę, że będzie. I znowu ten opór przede wszystkim jest konieczny w aparacie państwa. Wśród urzędników, wszelkich funkcjonariuszy, tam gdzie nie mamy zdegenerowanej kasty, nie będę wskazywał palcem, gdzie jest zdegenerowana kasta wśród funkcjonariuszy publicznych. Funkcjonariusz to jest szersze pojęcie niż urzędnik. Na pewno nie ma degeneracji wśród policji, natomiast jest degeneracja gdzie indziej. Wśród urzędników ta degeneracja nie poszła aż tak daleko, więc myślę, że ten opór, no, to znaczy sprawa jest pochyła, tak powiedzmy, tak się kiedyś mówiło, pochyła sprawa, bo urzędnicy wiedzą, że grozi im redukcja. Morawiecki jest odważnym człowiekiem, który chce zredukować biurokrację o 20%, tak mówi. Nie wątpię, że on w to wierzy. No, to jest człowiek z tych kręgów, które wierzą w redukcję biurokracji. W historii jednak redukcja biurokracji bez przymusu zdarzała się bardzo rzadko. Redukcja biurokracji następuje w wyniku wojny, okupacji, eksterminacji fizycznej, ewentualnie wielkiego głodu. A i tak jak jest wielki głód, który być może nam grozi, nie bardzo wielki, ale jakiś tam głód, to najpierw eksterminuje się poddanych, a dopiero potem biurokrację. Jeżeli Morawiecki zrobi odwrotnie, no to znowu wiem, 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 jestem zły i głupi, bo chwalę Morawieckiego, ale jeżeli on to zrobi, to wielka chwała Morawieckiemu, niech to zrobi. Ja byłem biurokratą przez chyba 7 lat w życiu. Oczywiście nikt nie lubi być wyrzucany na bruk, ale oni nie będą wyrzuceni na bruk, dostaną wielomiesięczne odprawy. I naprawdę, jeżeli byli potrzebni w biurokracji, to poradzą sobie poza biurokracją. Wiem, co robiłem w biurokracji. Pilnowałem stołka. Jeżeli próbowałem robić coś pożytecznego, to byłem karcony albo wyrzucany z pracy. Więc jeżeli, proszę Państwa urzędników, jeżeli umiecie robić coś pożytecznego, to sobie nawet w kryzysie poradzicie. Tak brutalnie. Tracę właśnie elektorat urzędniczy, no ale ja nie zabiegam o elektorat, bo nie jestem politykiem i mogę mówić prawdę.
Teraz tak, opór przeciwko lockdownowi także w partii. Partia PiS to jest partia rządząca i tam ma być opór. Jeżeli ktoś mnie słyszy, hop, hop, proszę Państwa, organizujcie strukturę oporu wewnątrz. Są wybory do władz lokalnych, do władz, począwszy od okręgów, to znaczy mają być wybory za chwilę w PiSie. Będzie okres 2 miesięcy wyborczy do drugiego weekendu listopada. Wykorzystajcie to. Mają być we władzach PiSu tylko ci, którzy chcą odrzucić totalitarne zakusy i którzy chcą Polski, która będzie się znowu rozwijała, a przynajmniej będzie naprawdę walczyła z kryzysem finansowym i gospodarczym w interesie obywateli, a nie będzie walczyła Polski, która będzie walczyła z pseudopandemią. I tutaj właśnie ta walka z kryzysem finansowym w interesie obywateli może dotyczyć też nowego obszaru, który się pojawił. Jest to nowe zagrożenie dla nas. Patrzę na kartkę, patrzę, tak. Nowym zagrożeniem jest to, że banki, polskie banki, polskie spółki bankowe, które oczywiście nie są, w znacznej mierze nie są polskie, no ale są w Polsce zarejestrowane i pod polskim nadzorem, podlegają Komisji Nadzoru Finansowego i pod pewnymi względami także Narodowemu Bankowi Polskiemu, no i rządowi w ogóle generalnie szeroko rozumianemu government. Otóż polskie banki domagają się pieniędzy. Była ta wielki dodruk pieniędzy przez NBP, który dojdzie być może w sumie, nie dowiemy się, nie chcą nam mówić, dojdzie do stu kilkudziesięciu miliardów, w znacznej mierze poszedł rzeczywiście do gospodarki, do ludzi. Część uszczknęły banki, no ale za mało. Banki nie udzielają w tej chwili kredytów, bo wiedzą, że nie zostaną one spłacone. Radzą sobie na tle gospodarki i tak bardzo dobrze, ale przywykły do lepszych warunków. No i teraz wczoraj bodajże, w sobotę czy w piątek czytałem w Gazecie Wyborczej, że polskie banki są właśnie w świetnej sytuacji, nic im nie grozi. Że wprawdzie spółki matki w Europie mają kłopoty, ale to się nie przekłada w ogóle na sytuację banków w Polsce. To jest ściema, to jest kolejna ściema. Tymczasem członkowie Rady Polityki Pieniężnej, jeden po drugim, już chyba trzeci, Eryk Łon, skądinąd człowiek zdecydowanie od zawsze człowiek PiSu, jeszcze z czasów poprzedniego PiSu, pamiętam go doskonale, z Poznania, zresztą mądry człowiek. Jest pasem transmisyjnym właśnie banków, które upominają się w Narodowym Banku Polskim o nieoprocentowane kredyty. Otóż inni też, nie wchodząc w szczegóły, bo już widzę, że 12 minut gadam, powiedzmy sobie tak, banki mogą upaść. Poza tym nie muszą upadać. Jeżeli bank zmierza do upadłości, polskie państwo, głównie Bankowy Fundusz Gwarancyjny, <clears throat> to znaczy jest to instytucja państwowo, instytucja między państwem a sektorem bankowym usytuowana, ale państwowa, ta publiczna. Fundusz <clears throat> istnieje, ma jakieś tam środki, chociaż afera skoku Wołomin wypłukała bodajże 2 miliardy z BFG, nie pamiętam, proszę mnie poprawić. Fundusz jest, prawo europejskie przewiduje i już praktykowane w tym wielkim kryzysie, który trwa przecież kilkanaście lat, 12 lat, prawo europejskie przewiduje możliwość po pierwsze różnych postępowań naprawczych, po drugie czegoś, co się nazywa resolution, czyli tak się po polsku też niestety mówi, czyli przymusowej albo uporządkowanej <clears throat> restrukturyzacji, czy też uporządkowanej likwidacji. To jest możliwe, na to pieniądze, oczywiście to będzie się wiązało z czyimiś stratami, ale uwaga, w tych procedurach, jeżeli się ich użyje rozsądnie, to najpierw płacą za kłopoty banku akcjonariusze i wielcy wierzyciele, a na końcu dopiero klienci, zwłaszcza ci klienci powyżej, co mają deponenci, tak, którzy mają powyżej 100 tysięcy euro na koncie w banku. Na Cyprze przekonali się klienci o tym, że mogą oberwać, ale pilnujmy tego, żeby oberwali najpierw akcjonariusze, którymi są z reguły zachodnie spółki, a za nimi stoją jeszcze rozmaite fundusze anonimowe. Udziały są generalnie anonimowe, bo łańcuchy spółek akcyjnych mają to do siebie, że nie wiemy, kto naprawdę kontroluje. Na przykład Bank Santander. No, można się domyślać, że Bank Santander jest kontrolowany właśnie przez wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych, przez różnych słynnych Rockefellerów i innych, no ale domyślamy się, nie wiemy tego. No więc niech oni płacą za kłopoty banków, nie my. Już raz tak było w Europie i na świecie, że podatnicy zapłacili za banki. Niech to się nie wydarzy drugi raz. A więc śledźmy te pretensje naszych bankowców, oczywiście sterowanych z zachodu, do Narodowego Banku Polskiego. Domagają się pieniędzy, niech upadną. Let them fail. Let them fail. Oni mogą upaść. Oczywiście będą zawirowania, ale to nie jest tak, jak czytamy w Gazecie Wyborczej i innych wypowiedziach rozmaitych właśnie pasów transmisyjnych bankowców, że jak rząd przestanie, już przestał finansować gospodarkę z dodrukowanych pieniędzy z nbp, no to teraz banki muszą to przejąć koniecznie, w związku z tym banki muszą dostać kredyty z publicznych pieniędzy i jeszcze mamy powtórzyć luzowanie ilościowe, czyli Narodowy Bank Polski ma zacząć skup papierów prywatnych śmieciowych aktywów z banków. Niech Narodowy Bank Polski się stuknie. Panie prezesie Glapiński, wiem, że pan jest człowiek mądry.
i pan rozumie, co jest grane. Bronił pan złotówki przed atakami rozmaitych wariatów, którzy nam chcieli tu wprowadzić upadającą walutę euro. Niech pan nie ulega tym syrenim śpiewom. Banków nie trzeba ratować. Niech upadną, będzie pewien szok, tak jak deflacja może być początkowo szokiem, to wyjdzie nam wszystkim na dobre, a my wszyscy pilnujmy NBP-u i rządu, żeby zajął się teraz ratowaniem gospodarki, gospodarstw domowych, nas wszystkich, a nie złodziejskich spółek bankowych, które pożyczają nam pieniądze, pieniądze, których do tej pory nie było, bo banki pożyczają pieniądze, których nie miały. Jednym kliknięciem, klik, nie, tu jest Enter, Enter, no to powstaje nasz kredyt. Dajemy go oczywiście z naszą krwawicą. Klik, nie ma pieniędzy. Tak powstaje i tak niknie kredyt. Dziękuję Państwu bardzo. Jeszcze raz proszę subskrypcję, łapki w górę i uświadamiajcie, kogo się da, jak najszerzej. To odnosi skutek. Dziękuję bardzo.